Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam.
Zapraszam Was na tartę rustykalną z jabłkami. Jest to tarta, do której upieczenia nie potrzebujemy żadnej foremki. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze, a w szczególności pani Teresie za miłe słowa i że spodobał jej się przepis na kapustę kiszoną. I również panią pozdrawiamy, oboje z Mariuszem. Do przepisu będą nam potrzebne jabłka, ciasto kruche, a jak zrobić ciasto kruche znajdziecie w przepisie na tartę ze śliwkami. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Masło, cynamon, kasza manna i ksylitol możecie zastąpić jakimś innym również słodzidłem. Zaczynamy od rozwałkowania ciasta bezpośrednio na papierze do pieczenia. Papier delikatnie posypujemy mąką i wałkujemy na kształt koła. Grubość tak około jeden do pół centymetra. Ciasto jest z lodówki, dlatego jest dosyć twarde, ale spokojnie je powoli rozwałkujemy. Ciasto rozwałkowane przenosimy na blaszkę. A teraz bierzemy się za obranie i pokrojenie jabłek. A skoro właśnie jesteśmy przy jabłkach, to oczywiście nie może zabraknąć szarlotki. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Jabłka obrane, kroimy je teraz na takie grubsze plastry.
Jabłka gotowe. Będziemy je teraz układać na cieście, ale możemy już włączyć i nagrzać piekarnik na sto dziewięćdziesiąt stopni. Piekarnik się grzeje. Kaszę mannę sypiemy tutaj na ciasto. Zostawiamy taki brzeg około pięć centymetrów, na który nie sypiemy. Rozprowadzamy sobie delikatnie dłońmi i układamy sobie jabłka. Jedno na drugie ma zachodzić. Jabłka już ułożone. Sypiemy ksylitolem. Taką jedną niewielką łyżeczkę zostawiamy sobie. A teraz sypiemy cynamonem. Masło rozpuszczamy. Masło mamy już rozpuszczone, a my bierzemy się za tartę. Te brzegi bierzemy do środka i dociskamy. Brzegi ciasta smarujemy teraz roztopionym masłem. Ta odrobina masła, która nam została, to wylewamy na jabłka, po prostu żeby nam się nie zmarnowało. I tą łyżeczkę cukru, którą zostawiliśmy, obsypujemy boki. Tak przygotowaną tartę wkładamy teraz do nagrzanego piekarnika na sto dziewięćdziesiąt stopni i pieczemy około czterdzieści do czterdziestu pięciu minut, w zależności jak cienko ciasto rozwałkowaliśmy. Pieczemy do mocno rumianego koloru. Widzimy się po upieczeniu tarty.
I tarta gotowa. Pachnie obłędnie. Otwórzcie drzwi lub okna, to może ten zapach do Was doleci. A po upieczeniu życzę Wam smacznego. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem. To tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia ciasta czekoladowego z gruszkami i crumble ze śliwkami. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!